Hej, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Roblox, moi drodzy. Ninja Fighting Simulator, będziemy jak ninja. Mamy kosę, katanę i będziemy walczyć, ciachać, rozwalać i co tylko tak naprawdę. E, jeśli chodzi o to, mamy standardowe jajka, które możemy sobie otwierać za winy. Widzę, że będziemy tutaj, musieli tutaj ćwiczyć, walczyć, możemy też z innymi graczami. E, na pierwszą osobę jest sto rekomendowane, więc troszeczkę jest, jakby nie patrzeć. Jeden Robux, Ninja Pack. Boost, coś tam, ekskluzywny pet. Dobra, bierzemy za tego Robuxa. Naprawdę za jednego Robuxa coś robią? Przecież z Robuxa to chyba nawet nie dostaną nic. Imo. No dobra, zrobiłem. Co teraz? Dostałem to? Ja, jeszcze mamy daily, dobra. O, sto winów na start, okej. I dostałem, dostałem tego razy dwanaście. Wow. Dobra, niech będzie. A czy broń inną dostałem? Nie, chwilę, co to miało mi dać? Razy jeden, dwadzieścia. A mogę drugi raz kupić? A, nie mogę. <laughs> Nie mogę do... kupić. O, dobra, i szesnaście i pół już robimy, dobra, jest. Skoro to było sto rekomendowane, to walczmy. Ohoja! I uwaga! Walczymy normalnie, szaleni. I pum! Pokonany, dziękuję serdecznie. I dostałem jednego wina. Żeby przejść dalej, potrzebuję piętnaście tysięcy winów. Ile to jest? To jest jakaś... A, tu są katany w ogóle. Tu są te do ćwiczenia. Aha, możemy róż-, różne moce ćwiczyć. Dobra, rozumiem. Zobaczymy, co się najbardziej opłaca. Na razie moglibyśmy sobie otworzyć jajko za dwadzieścia pięć, bo po co mamy kupować te pojedyncze? Jakby nie ma to chyba większego sensu. Dobra, Platypus. O kurde, to Finashi Ferb. Pepe Pan Dziobak dostaliśmy. Pepe Pan dwanaście procent. Ej! To nieźle. No i świnka. No świnka już gorzej, ale nie, nie ma co poradzić. Eee, tu weźmiemy sobie pięćdziesiąt mocy. Jeśli chodzi o pety, nie wiem ile ich mogę mieć. trzy. Ten raz daje razy dwa i ten daje razy dwa, trzy, dwa, trzydzieści jeden, dwa, sześćdziesiąt. To nie są jakieś wielkie różnice. O, jeszcze możemy zakręcić kołem. To kręćmy kołem. Zobaczmy, jak to wszystko wyjdzie tak naprawdę. Czy to wyjdzie dobrze, czy nie wyjdzie dobrze. dwadzieścia, aha, dostałem dwadzieścia procent. Aha, bo dwadzieścia procent było szans. Okej, okej. To teraz tak, trzeba zobaczyć, co jest najlepsze. Co to robię? A, tu biję, tu biję ręcznie. Dostaję plus dwadzieścia przecinek sześć. Yy, dwadzieścia przecinek sześć. Jak wezmę katanę, tą podstawową, dostajemy też dwadzieścia przecinek sześć. Jeśli chodzi o to nunchako, też dwadzieścia przecinek sześć, więc imo nie ma większego znaczenia, co ćwiczymy, szczerze mówiąc. Yy, tylko tu kosa jest najlepsza plus sześć. Yy, to jest też plus sześć i to też pewnie będzie plus sześć, nie? Znając szczęście. Plus cztery. To to jest już gorsze. To tu już bardziej zostają nam worki albo miecze. Equip. Dobra. A chwila, to jest od iluś? Od siedmiuset pięćdziesięciu, dobra. Czyli robimy tak, mamy nową katanę, equip, teraz dwa tysiące. Dobra, robimy to, proszę bardzo, cyk, jest dwa tysiące, nowa katana, pięć tysięcy kolejne. Już po dwieście trzydzieści robimy, kurde, piękny wynik, szczerze mówiąc. Jak w ogóle rebirthy wyglądają? dwadzieścia pięć wygranych można zrobić. Okej. I co nam to daje?
piętnaście procent. O, dobra. I teraz pięćdziesiąt winów. Ale mamy... A, ja... Chwila, ja mam dalej tą kosę. Ja mam kosę podstałą? A, mam kosę podstałą, dobra. To musimy troszeczkę poćwiczyć znowu. <laughs> Musimy znowu cokolwiek podziałać. Właśnie, czy w sklepie są jakieś potki w ogóle? Są jakieś pety. Nie wiem, ile one tu dają, szczerze mówiąc, ale są za sto czterdzieści dziewięć, to nie jest jakoś drogo. Są pasy, są winy, są potki, Lucky Potion Void, Wins Potion. O tak! To jest coś, co bardzo bym chciał. I dostajemy razy pięć te potki za dwadzieścia dziewięć robuxów? Dobra, no jakby ja nie będę narzekał. E, gdzie są te... Y, tu, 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 tu. Chciałbym jeszcze takie jedno jajko otworzyć. Bo czemu nie? Możemy zobaczyć, co z tego wszystkiego wyjdzie. Więc zróbmy sobie, zaraz dostajemy też jeszcze kolejną darmową nagrodę. A I Egg. A I A part. Dobra, czyli dostajemy papuszkę, dostajemy sto mocy. Yy, z petów papuszka daje razy trzydzieści. O kurde. Dobra, to zakładamy, zakładamy w takim razie to. Od razu na dwa tysiące. Na dwóch tysiącach, teraz pięć tysięcy i dziesięć tysięcy. Dobra, no na pięć tysięcy nie ma co, od razu idziemy na dziesięć tysięcy. Proszę bardzo, cyk. I robimy to. Teraz na dwadzieścia tysięcy, plus tysiąc dostajemy. E, na ile, za ile są w ogóle tutaj najsilniejsi, szczerze mówiąc? E, ten jest za osiem tysięcy do walki. Dobra, chodź, walczymy. Hoja! Ciach i bum, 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 I pokonany, proszę bardzo. Ile dostajemy winów? pięćdziesiąt! To bardzo spoko. E, darmowe U G C. Musielibyśmy pokonać te jakieś kolejne rzeczy. To jest quest. E, tutaj nie możemy tego zrobić. Jest event. Też na razie jeszcze nie mamy tego typu rzeczy. dwanaście jajek za pięćdziesiąt robuxów? Brzmi zbyt podejrzanie. Royal Dragon. Huh? O, mam w ogóle jeszcze kolejne jakieś darmowe jajko. A nie, to, to jest to co drugie. Dobra, mał, yy, mysz. No nieważne. A ile daje ten pet, ten yy, A I Parrot, Royal Dragon? Dobra, otwieram same te, nieważne, reszta mnie nie interesuje, claimujemy. Yy, chwila, czy ja mogę claimować razy więcej? Czy mogę zrobić razy trzy, czy muszę kupić tego? Yy, muszę kupić, oczywiście, dobra. To robimy po kolei, to nie jest jakiś większy problem. Ćwiczymy sobie w międzyczasie. Royal Dragon, dobra, muszę otwierać. Kurde, za pięćdziesiąt robuxów dwanaście jajek to jest jak za darmo. Dobra, otwieramy kolejne. Wra- mam wrażenie też, że będę bardzo często trafiał te same, ale no. <laughs> Co możemy na to poradzić? Nie za bardzo cokolwiek. Dobra, lecimy sobie z tym wszystkim, bardzo ładnie. Yy, coś lepszego się trafiło, chociaż raz. Holy Dragon. Nie wiem, ile jeszcze zostało. Jedno albo dwa pewnie. Holy Dragon, jeszcze dwa. Dobra, poproszę. Tam w ogóle za pięćset robuxów można było kupić chyba sto dwadzieścia jajek. Tak? dwieście pięćdziesiąt jajek. A, piękne. Dobra, teraz zobaczmy nasze pety. Czy mam Equip Best? Equip Best. To są te, razy pięćdziesiąt siedem. A czy te mogę połączyć? Craft into big.
Yy, Big Royal sześćdziesiąt jeden. Okej! To jest spoko. Witam serdecznie, moje pety. I teraz bijemy cztery tysiące naraz. Mhm. Dobra, to bierzemy sobie tą. Kolejna jest za siedemdziesiąt pięć. Dobra, już. <laughs> Kolejna jest za sto dwadzieścia pięć. To robimy sobie sto dwadzieścia pięć w takim razie. Jest. sto dwadzieścia pięć. I pięćdziesiąt. Dobra, to teraz tak, skoro tu mamy razy pięćdziesiąt, tam mieliśmy maksymalnie razy sześć, a tu mamy też razy pięćdziesiąt, też razy pięćdziesiąt, dobra. Czyli tak realnie nieważne, co bierzemy, free gift redeemable, ok. Troszeczkę tam jakiejś mocy. E, teraz tak, z jajek, co by mogliśmy, moglibyśmy otwierać, cokolwiek co otworzymy, będzie i tak gorsze. E, tu jest sześćdziesiąt pięć tysięcy, tu jest siedemset dwadzieścia tysięcy oferowalne, żeby e, zrobić go najlepiej, więc zobaczmy, jak to będziemy mogli zrobić, czy w ogóle będzie się to opłacało, szczerze mówiąc. siedemset pięćdziesiąt. Myślę, że możemy i siedemset dwadzieścia, przepraszam. Myślę, że możemy i milion, bo to jest co? Defeat Dojo Master, to jest Dojo Master, Dojo Master, piętnaście tysięcy winów. Zobaczymy, ile dostaje się winów realnie za pokonanie go, bo wiadomo, możemy dostawać bardzo mało, więc zobaczmy i jest, dobra. Jak on tu klika, <laughs> to jest goryl. <laughs> Pu, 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 pu. O kurde, on ma czterysta dwadzieścia pięć tysięcy, to powiem wam, że to nie jest aż takie super banalne. Trzeba się trochę naklikać, szczerze mówiąc, z tym wszystkim, żeby z nim wygrać. I coraz szybciej tak naprawdę tłuczemy, patrząc na to. Dobra, dawaj mi tysiąc winów. tysiąc winów musi być, czyli dwa tysiące bym dostał. Dobra, ile dostanę? No, sześćset coś. To nie jest aż tyle, ile bym chciał, czy mógłbym chcieć. W sensie wiadomo, mógłbym yy, zrobić sobie rebirtha, yy, albo ogólnie pokonać go kilka razy i zrobić rebirthę i wtedy mógłbym go jeszcze szybciej pokonywać. I w sumie to chyba tak będzie najłatwiej zrobić. Pokonać go z trzy razy, z cztery. Dobra, uwaga, trzeba przełączyć się w tryb szybkiego klikania. Dobra, sześć na sekundę. Jest, dobra, proszę bardzo. Jeszcze raz go pokonujemy. Mamy wszystko razy dwa. Jak zrobimy sobie kilka rebirthów, to będziemy w stanie jeszcze o wiele, o wiele szybciej to wszystko sobie wbijać. Wiadomo, w tego typu grach tak to wygląda. Dobra, jeszcze raz go pokonam, bo nie wiem, jak tam będą kolejne wygrane. A wiadomo, potem jak już wbijemy sobie w tym samym czasie pewnie z dwa, trzy czy pięć milionów punktów, to będziemy w stanie to jeszcze szybciej ogarnąć. Dobra, jest, bardzo ładnie. Mamy pięć tysięcy, więc robimy sobie rebirtha. Yy, robimy kolejnego, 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 kolejnego i dobra, mamy dziewięćdziesiąt procent tak naprawdę w chwili obecnej, o, więc machnęliśmy sobie, już mamy dwa tysiące, trzy tysiące za pięć tysięcy chyba było, więc bierzemy tego, teraz bierzemy od razu tutaj, pyk, pyk, tu chyba za siedem i pół był kolejny, nie jestem pewien, szczerze mówiąc, nie, za dziesięć. Dobra, robimy sobie tego za dziesięć, za dziesięć bierzemy, wbijamy sobie, nie pamiętam ile tam znowu było, dwadzieścia, dwadzieścia musimy wbić. E, mamy te pety, wszystko nam się tutaj bardzo ładnie ogarnęło, więc... A, piętnaście, dwadzieścia. Co tu teraz dostaliśmy jeszcze? Jesteśmy potka, żebyśmy mogli chyba wojdowe te pety dostawać. Tak mi się wydaje. Dobra, jest. E, tu teraz czterdzieści tysięcy potrzebujemy, które mamy w sumie w ciągu trzech ciachnięć. siedemdziesiąt pięć tysięcy w kolejnych trzech ciachnięć. Proszę, sto dwadzieścia pięć tysięcy. Kolejne trzy ciachnięcia i dobra, i jesteśmy tutaj już. Po dwadzieścia dwa i pół tysiąca dostajemy teraz, nie wiem ile wcześniej dostawaliśmy, szczerze mówiąc, bo wydaje mi się, że też troszeczkę było.
Yy, znowu moglibyśmy przejść na drugą strefę i tak dalej. Ile w ogóle tutaj wy macie? trzysta tysięcy, ja mam pięć, sześćset tysięcy, ten ma siedemset tysięcy. Dobra, to wbijmy sobie z półtora miliona, żeby było w miarę łatwo i spróbujmy dostać się na drugą strefę. W sensie nie wiem, ile tych stref tutaj będzie. Nie klikam, nie klikam i dobra. Yy, bo widzę, że jest jedna osoba, która ma... Chociaż nie, też nie ma dużo, imo. Nie, jest ktoś, kto ma w milionach już. Dobra, ktoś, jest, jest ktoś, kto już ma w milionach. To ewidentnie, ewidentnie więcej. E, wydaje mi się, że najlepszym sposobem jest, jak mamy razy trzy na, na danego przeciwnika, czyli tak jak tu jest siedemset dwadzieścia tysięcy, musielibyśmy mieć dwa przecinek jeden miliona. E, ten gościu też nie wiem ile w sumie. A nie, on ma nad sobą siedemset tysięcy, czyli on też tutaj próbuje z nim walczyć. Dobra, i my siedzimy. Teraz powinno być w miarę łatwo klikać. No, teraz walka nie jest z nim jakoś za bardzo zaawansowana, po prostu klikamy sobie. I tyle, lecimy kolejne. Potrzebujemy piętnaście tysięcy, więc yy, no. Trzeba minimalnie, muszę sobie poklikać szybciej, bo szybciej go pokonamy w ten sposób. Yy, wiadomo, jedne palce są szybsze, drugie palce są wolniejsze. <laughs> A nie musimy w ogóle tego nunchaka ćwiczyć, ani tego po prostu uderzenia, bo to jest bez sensu. Yy, jeśli chodzi o to, wydaje mi się, że jakby zawsze w tego typu grach jest jedna rzecz, która jest jakby nie patrzeć najlepsza. Dobra, proszę bardzo, pokonany. Yy, mamy już sześć tysięcy. Co prawda tu za wygraną chyba dostaje się sześćset wygranych, sześćset pucharków, bo my dostajemy tysiąc trzysta, bo mamy raz dwa, więc no jakoś sześćset pięćdziesiąt. Wydaje mi się, że, już, że to jest twórcy jednej gry, w którą już graliśmy. Yy, I są właśnie podobne wartości, ale ciężko mi stwierdzić w chwili obecnej. I my mamy w ogóle ten sam miecz, co ten gość, który tam stoi po lewej, z którym chyba nawet nie walczyliśmy, bo nie było potrzeby, bo on tam miał sześćdziesiąt pięć tysięcy i, i nie bawiliśmy się z tamtym. Dobra, robimy kolejne, proszę bardzo. Jest, bardzo ładnie. Mamy jedenaście tysięcy w tym tempie, jeszcze chyba trzy? Trzy razy chyba jeszcze tylko w tym tempie. I jesteśmy w stanie go rozwalić totalnie, więc bardzo ładnie. Dobra, kolejny, pięknie. Bardzo ładnie. Zaraz będziemy mieli trzynaście i pół, to nie, to jeszcze trzy razy. Od teraz trzy razy. Od teraz trzy razy. Pyk, bo będzie trzynaście, no nawet mniej niż, niż trzynaście i pół, trzynaście przecinek cztery. I zaraz będziemy mieli czternaście przecinek siedem jakoś. Tak jest, czternaście przecinek siedem, no i teraz będziemy mieli szesnaście, mniej więcej. Mniej więcej wszystko, bo potem tam po przecinku to już nie widzimy niektórych rzeczy. Dobra, jest, proszę bardzo, bardzo ładnie zrobione. Tu jeszcze odbieramy sobie jakiś pet, dobra, zobaczmy, czy ten pet jest coś wart. Razy trzy, no to, to, to niespecjalnie, dobra. Mamy piętnaście tysięcy i nie zabrało nam tych piętnastu tysięcy winów. Co prawda Rebirtha też za bardzo nie zrobimy, bo pięć tysięcy, kolejny pewnie by kosztował dziesięć, więc no, dobra, teraz tu mamy yy, te, jak one się nazywały? Saje, Saj. sto czternaście tu już nam daje. To już pięćdziesiąt tysięcy robimy. Dobra, ten gościu ma dwa przecinek sześć biliona. To ewidentnie ten, już, ten, ten też już ma w milionach. Yy, Nowy saj odblokowałem. Teraz tak, tu mamy jajko za siedem i pół tysiąca, za dwadzieścia dwa i pół tysiąca. Wydaje mi się, że lepszych na razie nie dostanę, szczerze mówiąc. A, to jest jeszcze Golden Machine. Ile się wrzuca na tego? A, musimy mieć aż... Aż dziesięć musimy mieć. To trochę jest, szczerze mówiąc. Trochę jest, ale no, na razie możemy sobie wyćwiczyć to, co mamy. E, a, nowe saje muszę podnosić, przecież zapominam. Kolejny na sześciu milionach jest. No to nie jest jakoś wybitnie dużo, ale no trzeba poćwiczyć, nie? W ogóle ile, tu jest napisane, kto ile ma rebirthów? Nie jest napisane. Nie jest totalnie napisane. A pierwszy jest za ile do walki? Za siedem i pół miliona, to nawet nie nadaje się jeszcze do walki z nim totalnie. Więc musimy jeszcze poćwiczyć. Dobra, jest ten nowy. sto osiemdziesiąt daje. No tu już nie ma aż tak potężnych różnic, więc wydaje mi się, że trzeba byłoby poćwiczyć, pozbierać ze sto tysięcy winów pewnie i dopiero robić sobie rebirthy i znowu zacząć sobie ćwiczyć. Bo to byłoby pewnie o najłatwiejsze w tym wszystkim. dziewięć milionów kolejny. Kolejny już jest trzynaście i pół miliona. No wiadomo, czym lepsze mamy te ko-, te, te saje, to tym szybciej będziemy wbijać. Dobra, kolejny. dwieście czterdzieści na klik, zaraz będzie, jak wbijemy trzynaście i pół miliona, to będzie zaraz trzysta na klik. To już będzie kolejne sześćdziesiąt, potem czterysta pięćdziesiąt już podwójnie. No i na trzydziestu pięciu milionach będziemy mieli dwa razy tyle, pra-, ponad dwa razy tyle co trzysta, więc no. Więc już będzie naprawdę fajnie, mi się wydaje. I będzie można porozwalać tamtych, pozarabiać trochę tych winów i porobić kilka rebirthów, bo to będzie najbardziej opłacalne. A, trzynaście i pół jest, dobra, equip. Teraz potrzebujemy dwadzieścia wbić. Jeszcze możemy zobaczyć w ogóle, co tu dostajemy za, za nagrodę. A, trzydzieści winów. <laughs> To nie jest coś, co jakoś wybitnie zmienia, wybitnie, wybitnie zmienia mi sytuację. A tutaj czterdzieści dziewięć bilionów, Arctic Master. Czy jest w ogóle dalej przejście? Czy nie? To jest chyba druga i jedyna ostatnia strefa, powiedzmy. Okej, czyli nie mogę, y, nie możecie powiedzieć, że nie doszedłem do ostatniej strefy. Chwila, ja dostaję czterysta? Dlaczego dostaję czterysta? Czemu mam katanę na pierwszym poziomie założoną, a nie tego saja? He? Aha, ten saj jest zepsuty. Mhm, no dobra. Saj jest zepsuty i jak się go zakłada, to zakłada podstawową rzecz. Mhm. No to nie jest wybitne, szczerze mówiąc. Nie spodziewałem się tego, że tak będzie. A teraz musimy dobić do dwudziestu milionów, pomijając tamto. Abyśmy dostawali dodatkową jedną piątą więcej, powiedzmy. Więc, no niestety, nie jestem w stanie tego obejść, nie? Jakby nie patrzeć. Ale jesteśmy w stanie to przynajmniej widzieć. No i mamy w miarę jakieś sensowne pety tak naprawdę do tego wszystkiego. Nie wiem, czy w ogóle te traile tutaj cokolwiek zmieniają. Dodają coś! Dobra, czyli mógłbym kupić sobie taki za to. dwadzieścia procent i tego. Yellow. Halo? To chyba nie działa. To chyba nie działa. No, to chyba ewidentnie nie działa. <laughs> Z jakiegoś dziwnego powodu. No ale trudno. Czasami to nie, po prostu nie działają rzeczy. Dobra, mamy kolejnego. czterysta pięćdziesiąt. Ten już działa. Dobra. Ten już działa i trzydzieści pięć, y, trzydzieści pięć milionów kolejny. Dobra, ale skoro jesteśmy już tutaj, to zawalczmy z tym pierwszym. Wydaje mi się, że nie było, nie powinno być problemów. Nie wiem, czemu były katany, a nagle po prostu są saje z jakiegoś dziwnego powodu. Jestem ciekaw, ile za niego dostanę też yy, winów.
sześć tysięcy. Okej. To jest całkiem sporo, jakby nie patrzeć. W sensie, z jednej strony sporo, z drugiej strony nie aż tak sporo, bo moglibyśmy zrobić tylko z, w tym momencie z dwa rebirthy, czy cokolwiek takiego, co też nie jest nie wiadomo jak dobrym wynikiem, szczerze mówiąc. Ale to już, no, inne kwestie. Yy, bo teraz jakbyśmy chcieli robić rebirtha, to będzie za pięć, potem za dziesięć, potem kolejny pewnie będzie za dwadzieścia, czyli musielibyśmy mieć trzydzieści pięć tysięcy winów, tak realnie patrząc, żeby robić jakikolwiek progres, bo tu teraz z dziewięćdziesięciu wejdziemy na sto pięć, potem ze stu pięciu na sto dwadzieścia i ze stu dwudziestu na sto trzydzieści pięć. Wiadomo, to już będzie trochę więcej, ale nie wiadomo też nie ile, nie? Więc myślę, że w tym momencie y, zostaniemy z tym. Także wiecie już, że jak chcecie zagrać w tą grę, to macie paczkę za jednego Robuxa, żeby szybciej oczywiście wbijać. Możecie da- z darmowe U G C tak naprawdę zdobywać, jeśli chodzi o to. No i możecie też robić questy, czy chociażby kupować te y, jajka za pięćdziesiąt, bo są najbardziej opłacalne. Póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. No i cześć!